Cześć, tu Kinga. Witam Was na kanale Ekokreatywna. Dzisiaj zobaczycie filmik nietypowy, bo ostatnio było dużo hauli lumpeksowych, a dzisiaj zobaczycie haul sukienek i w zasadzie jest to haul wyprzedażowy dla Was haul, czyli ja pokazuję Wam wszystkie sukienki, albo powiedzmy prawie wszystkie sukienki, jakie mam w sklepie obecnie, które jeszcze nie zostały sprzedane. Są to sukienki zarówno z tego sezonu, jak i z poprzedniego, ale naprawdę są to rzeczy bardzo jakościowe. Wszystkie sukienki są co najmniej z wiskozy, prócz tego są bawełniane, jedwabne, z mieszankami jedwabiu. No, zbliża się, słuchajcie, pomału, pomału zbliża się cieplejsza pora roku. No i warto może już zacząć myśleć. <clears throat> Niektóre sukienki będą trochę na wyprzedaży z tytułu tego, że dłużej są w sklepie. Niektóre są z całkiem nowych towarów ostatnich. No i naprawdę wszystkie są naprawdę piękne, z pięknych materiałów, mają bardzo pochlebne kroje dla sylwetek, co zobaczycie, bo będą one też w stylizacjach pokazane. Także pokażę Wam też dwie czy trzy spódniczki na końcu, które jeszcze tutaj zostały właśnie fajne, takie trendowe, z super składami oczywiście. No, zapraszam na ciąg dalszy i oczywiście będzie mi szalenie miło, jak polubicie filmik i zasubskrybujecie. Jest to bardzo ważne. Zależy mi, żeby ta idea eko ubierania się, dobrych materiałów rozszerzała się jak najbardziej. Mam nadzieję, że Wam też. Także będzie to bardzo pomocne. Słuchajcie, lecimy. Jest dużo tych sukienek, też nie będę się jakoś bardzo o nich rozpowiadać, powiem Wam o materiale, rozmiarze, no i zobaczycie stylizację, która będzie się przewijać. Zacznę od sukienki, która była w stylizacjach już w jesieni. Bardzo fajna sukienka z wiskozy, jest ona z takiej satyny, jest o kroju koszulowym i to jest sukienka przynajmniej w rozmiarze M. Na mnie jest dosyć luźna, oczywiście może być też taka oversize'owa na S-kę. Marka jest taka dziwna, Aiko, Daiko, coś takiego. I tak jak mówiłam, jest to 100% wiskozy i właśnie nie ma tu rozmiaru, natomiast jest zapasowy guziczek. Guziczki są z masy perłowej. Naprawdę w pięknym stanie sukienka z takim wywiniętym tu rękawem. Ma ona szlufki, więc jeżeli byście chcieli sobie tutaj jakiś rzemyczek zawiązać na przykład, to spoko. Można też te szlufki po prostu odciąć lub olać i włożyć do niej pasek. Ja Wam będę tu pokazywać też tą sukienkę oprócz z paskiem takim, z klamrą, takim letnim już trochę w stylu. To jeszcze z kurtką skórzaną, którą też mam jeszcze w sklepie. Jest to kurtka w rozmiarze S. Sukienka według mnie bardziej jest M-ką niż S-ką, natomiast kurtka może być na M-kę, ale jest to też Maksymalnie rozmiar SM. <clears throat> Następnie, nie będzie tu żadnej kolejności takiej, wiecie, logicznej, że coś ostatnie, coś, co było dawno. Po prostu po kolei to, co tu mam na fotelu. Sukienka z ostatnich zakupów, niedawnych, z bawełny, dwuwarstwowa. Ma piękny kolor, od spodu jest taki miętowy, zielony, na wierzchu jest taki bardziej butelkowy. Sukienka bez ramionczek, typowa, taka na upały. Ja Wam pokazywałam stylówę i zobaczycie tutaj powtórkę. Właśnie z i samą, i z paskiem w stylu plażowym. Oczywiście, że taką sukienkę można też do kardigana włożyć pod spód, dać piękną biżuterię jakąś, czy etniczną, bo ona jest trochę taka w stylu takim etnicznym lekko. Może nie etnicznym, bardziej takim naturalnym. Minimalistyczno-naturalnym, ale właśnie taka biżuteria naturalna też będzie fajnie do niej wyglądać. Także słuchajcie, będę chyba odkładać sobie te sukienki tu. Tu mi kotek śpi, ale trudno. Kolejna sukienka, mam wrażenie, że nieco za ciemnych odcieniach jak do mojej urody, aczkolwiek bardzo mi się podoba. Cały czas się trochę biję z myślami. Jest to sukienka taka w rozmiarze SM, kopertowa u góry, jest ona z wiskozy i jest prześliczna w takie kotki. No słuchajcie, i ma bardzo ładny krój. Ona jest tutaj taka jakby ze skosu trochę. Za kolano, tu ma zamek. Piękna, przepiękny jest ten materiał w te kotki, bo w ogóle bardzo ładne zestawienie kolorów. Powiem Wam, że zestawienie kolorów bardzo mi się podoba. Muszę zapiąć tu zamek, bo nie chce mi się dać chwycić ten zameczek. <clears throat> Wydaje mi się, że ktoś ją szył i to uszył naprawdę bardzo ładnie. Jest bardzo fajna dla sylwetki i do wielu dodatków może być i do jasnych, do czarnych, do brązowych, do szarych. Jest mnóstwo możliwości wystylizowania i wydaje mi się, że do marynarki lub żakietu też super, albo właśnie do takiego powłóczystego kardigana będzie wyglądać mega fajnie. Kolejna sukienka, słuchajcie, to jest sukienka Muxin. Wydaje mi się, że to jest jakaś sukienka, może szyta w Chinach, ale jest ona z bawełny w bardzo dużym stopniu. Tam jest dodatek elastanu. Słuchajcie, jest to sukienka z wiskozy 65%, bawełny 30% i 5% spandex, czyli naprawdę fajny skład. Sukienka w stylu pin-up, w stylu takim bardzo dziewczęcym, nadałaby się na wiosnę, ale nada się też właśnie na jakąś okazję, nawet na wesele. Rozmiar S, ale taki dość mały S, bo jak widzicie na mnie jest ona opięta, ale ona taka ma być. Ona nie może mieć tutaj luzów, dlatego ten spandex, a dół jest rozkloszowany i nadałby się też do halki tiulowej pod spód, wtedy byłby trochę bardziej taki dół odstający. W każdym razie prześliczna kolorystyka tej sukienki jest bardzo urocza, naprawdę. I śliczny dekolt ma, słuchajcie.
Następna sukieneczka. To, moi drodzy, sukienka od Ralpha Laurena i cały czas mnie zadziwia, że jeszcze nikt jej nie kupił. Ona ma na rozmiarówce XS, ale to jest Ralph Lauren, więc ona jest po prostu zawyżona, ta rozmiarówa. Więc to jest SKMK. Ja widzę, że ja mam luzy w tej sukience spokojnie, więc mi się wydaje, że ona jak na polską rozmiarówkę to najbardziej byłaby na rozmiar M. Bardzo porządna, 100% bawełna, bardzo gruba, stan idealny. Słuchajcie, tutaj ten materiał jest jak nowy. No i bardzo fajne ma też, tutaj można sobie troszkę spuścić niżej na ramiona, tak jak w tej sukience, którą ja mam na sobie, albo po prostu mamy takie motylki urocze. Piękna sukienka granatowo-biała w stylu takim marynarskim, w stylu old money, z paskiem by też pięknie wyglądała, do białych dodatków, na przykład w lecie. Super. Kochani, następna sukienka to sukienka, która jest bardzo długo w sklepie i nie wiem dlaczego, bo jest superowa. Jest to rozmiar LXL, piękna kolorystyka, ona jest z jedwabiem w ogóle, wiskoza z jedwabiem skład. Zobaczcie, jaka jest przepiękna w kolorystyce i ona jest taka do przed kolano, nie jest w ogóle bardzo krótka, 3/4 rękaw, mega miły materiał i w ogóle ten w stylu secesyjnym wzór mnie też zachwyca. Ona jest trochę właśnie, można by ją porównać trochę do stylu Medicine. Oni teraz jest ta kolekcja z secesją tam i cały czas się zachodzę w głowę, dlaczego jeszcze nikt tej sukienki nie kupił, bo naprawdę jest, według mnie jest zachwycająca. No totalnie nie w moim rozmiarze, bo to jest naprawdę duży rozmiar, ale no jest przepiękna po prostu, według mnie. 63 wiskozy i pozostała część to jedwab. Także ona jest na wyprzedaży, ta sukienka. Zapraszam Was, możecie pisać na maila modaekokreatywna@gmail.com. Niektóre te sukienki, które to zobaczycie, są też wystawione na Vinted, ale niewiele. Tam mam trochę inne sukienki, a te sukieneczki pokazuję Wam. Kolejna sukienka to jest wiskozowa sukienka z Zary w rozmiarze M i rzeczywiście to jest SM. Powiedziałabym, że może być na S, na L na pewno nie będzie. Jest to sukienka kopertowa, wiązana na taką szarfę naokoło. Bardzo fajny zestaw kolorów, bardzo fajne rękawki, które mają tutaj dużo luzu, więc w ogóle tutaj, wiecie, w pachy się to nigdzie nie wbija, ani się nie pocimy w tej sukience. No i wiskoza super. Bardzo ładny odcień beżu z czarnymi kropeczkami. Uważam, że bardzo fajna maxi sukieneczka, bardzo urocza, no i elegancka. Też można nawet już na jakąś taką fajną okazję elegantszą włożyć tego typu materiał. Mnie się bardzo podoba. Słuchajcie, kolejna sukienka jest na mnie za mała, to jest XS zdecydowanie i to jest sukienka oryginalna od See by Chloe. Zobaczcie tu.
Sukienka jest niebieska w takie jeszcze ciemniejsze niebieskie serduszka nadruk. Bardzo fajny, bawełniany materiał, taki gruby, porządny. Ona ma takie jakby pasek tutaj, który się tak wciska w takie duże szlufki, a z tyłu ma takie guziczki złote i idące na krzyż takie ramionczka grube. Super fajna sukieneczka, mini, naprawdę ładna jakość, naprawdę super stan, tylko to jest XS, więc to bierzcie pod uwagę, ale super, na przykład dla młodej dziewczyny na lato, taka projektancka sukienka. Zapraszam Was, też będzie dobra cena na tą sukieneczkę, mimo tej marki. Słuchajcie, kolejna sukienka jest świetna i to jest H&M, sukienka z bawełny, o ile dobrze pamiętam, taka casualowa. Ja bardzo lubię tą sukienkę, więc mam trochę za dużo sukienek w paski, dlatego postanowiłam, że jeżeli ktoś z Was będzie ją chciał, to oczywiście się jej pozbędę. 58 bawełna i modal, czyli super. Modal i bawełna, wiskoza z bawełną, świetnie. Sukienka ma fajne rękawki i ona jest taka cieniutka właśnie na upały, przed kolanko, z super rękawkami, które też tutaj przysłaniają te początki motylków, więc naprawdę świetna. Jeżeli byście chcieli po mieście nosić, to trzeba by mieć taką krótką haleczkę do niej, bo jest taka dość cieniutka, dość transparentna. Ja mam tego typu haleczki, więc ja noszę takie sukienki ze spodem albo z taką półhalką z jedwabiu i wtedy w ogóle nie ma problemu. Naprawdę super, fajna sukienka z bardzo fajnego materiału. Kolejna sukienka też jest, musicie mi doradzić, czy się jej pozbyć, bo ciągle walczę ze sobą. Jest trochę ciemna dla mnie i nie do końca mój zestaw kolorów, ale to jest piękna sukienka w stylu takim trochę jakby folkowym, gotycko-folkowym, nie wiem jak to nazwać. Przepiękna z jedwabiu, słuchajcie. Jest to SK Giovanna London. Rozmiar niby M, więc SM, ale ja myślę, że ona jednak bardziej jest na M, jest dość krótka, ale naprawdę jest bardzo urocza. Dajcie znać koniecznie, jak w niej wyglądam, bo ja cały czas tak nie mam pewności, czy dobrze wyglądam w tej sukience, czy w ogóle powinnam nosić tego typu sukienki, ale naprawdę jakby jako sukienka bardzo, bardzo mi się podoba. Uważam, że ma też bardzo ładny krój i sylwetka ładnie w niej wygląda. Jedyny mój jakby do mojej osoby jedyna wątpliwość to jest kolorystyka tej sukienki, czy nie jest to, czy to jest odpowiednie dla mnie. Natomiast sukienka jest piękna, po prostu przepiękna. No i wiecie, jedwab. Kolejna sukienka to jest sukienka, która była już w filmiku wcześniej, z wiskozy, śliczna, to jest And Other Stories sukienka.
I nie wiem, czy właśnie ona była odłożona dla kogoś, później nie był odpowiedni rozmiar. Wydawało mi się, że więcej osób pytało o tą sukienkę, ale dajcie znać. Jeżeli ktoś chciał ją, a później jej nie mógł kupić, to dajcie znać, to się odezwijcie. Piękna kopertowa sukienka w takie kłosy. Zobaczcie, jaka jest ładna. Bardzo ładny krój, pięknie się układa na sylwetce. Jest taka lejąca ta wiskoza i nie jest przezroczysta, można spokojnie ją tak nosić. Rozmiar jest to 42, to jest L-ka, nie jest to XL-ka, to jest taka typowa L-ka 40-42. Świetna, przepiękna sukienka. <clears throat> Tam też mierzę ją do jakiejś kurtki skórzanej bodajże. Słuchajcie, kolejna sukienka też jest to większy rozmiar, też jest to L-ka, bo na mnie jest sporo za duża, z bawełny, z H&M, długie rękawki, takie pufiaste, piękna, z paseczkiem wiązanym i też ma taki sielski, ja bym to nazwała taki łąkowy, sielankowy wzorek. Moim zdaniem naprawdę piękna sukienka, nie wiem dlaczego też jakoś nie miała szczęścia, ma taką dużą falbanę na dole, maxi sukienka urocza po prostu. Bardzo piękna, urocza sukienka i tego typu sukienki też są ostatnimi czasy bardzo modne. W ogóle dużo z tych sukienek tutaj jest w trendach w tym roku. Mi się wydaje, że właśnie w tych trendach na lata 70. i boho one będą się świetnie wpisywać. Kolejna sukienka znowu ma taki wzór boho i to jest LK, około 40 rozmiar, koszulowa sukienka z wiskozy, też niedawno Wam ją pokazywałam. Piękny ma wzór, marka Minus, to jest wiskoza, 38, tak jak mówiłam, ja bym powiedziała, że 38-40, może już niekoniecznie jakaś taka większa L-ka, ale piękna, naprawdę superowa sukienka w świetnym zestawie i znowu tu by się przydała do stylówki torba ta pomarańczowa, <laughs> zamszowa, no, ale naprawdę mega fajna, nowoczesna sukienka. I można ją nosić i w zimie, i w lecie, bo ma właśnie dłuższy rękaw. Kolejna sukienka, o którą też nie mogę się nadziwić, że nikt nie kupił. Dla mnie jest zdecydowanie za ciemna kolorystyka. To raczej dla takiej kontrastowej bardziej urody, wyrazistej. Długi rękaw, piękne ma tutaj te takie motylki właśnie i cudowną kolorystykę. Znowu sukienka, która mi przywodzi na myśl styl Medicine, bo oni często mają tego typu roślinne, takie naturalne wzory na ciemnym tle. Śliczna, przepiękna sukienka, to jest rozmiar 36-38 i nie polecam jej na większe rozmiary. Maxi sukienka z lejącej takiej żorżety wiskozowej. Cudo. Cudo, kochani. <clears throat> Kolejna sukienka jest bawełniana, super też firmy Nutmeg. Jest to ósemka, czyli to jest 36, ale spokojnie na 38, bo też jest to taka większa rozmiarówka. No i zobaczcie, jest taka bardzo sportowa, prosta, niewymuszona. Ma świetny materiał, bardzo miła ta bawełna i bardzo odświeżające jest też to żółte obszycie tutaj. Ja Wam tam nawet mierzę do takich trampek, które też mam granatowe z żółtym właśnie, biało-granatowo-żółte. Ja w ogóle może będę nosić tą sukienkę, jeżeli nikt się na nią nie połakomi, bo już próbowałam i jest fajna. Trochę mam wrażenie, że jest na mnie za luźna, ale luźna sukienka to nie jest jakiś grzech. Lepsza za luźna niż trochę za obcisła. No i teraz słuchajcie, to jest zestaw super trendy, bo sukienka jest w paski i sweter jest w paski, a teraz właśnie dużo było u projektantów tego typu stylizacji podwojone wzory, podwojone paski właśnie szczególnie. Także fajny. Idziemy dalej. Teraz żółte sukienki będą. Ta jest piękna od Part 2. To jest rozmiar 34-36. Super taka nowoczesna, bardziej taka tubowata sukienka z kieszeniami z lnu. Przepiękna sukienka żółta, wyraziście wygląda. Uważam, że naprawdę jest zjawiskowa ta sukieneczka. Bardzo fajny kolor. 100% len, słuchajcie. Także jak ktoś ma rozmiar, lubi takie elegantsze rzeczy albo pracuje w... Wiecie, to jest taka sukienka, którą można spokojnie do pracy, do marynarki albo do sweterka włożyć, albo do jakiejś kamizelki jeszcze na wierzch fajnej. Więc taka bardziej ołówkowa, ale bardzo wygodna, bo słuchajcie, ona jest taka przez te kieszenie i przez to, że nie jest taka bardzo dopasowana, jest właśnie taka komfortowa. Ostatnia sukienka też jest to jeden z moich ulubionych rodzajów sukienek, ale mam już trochę tych żółtych rzeczy i po prostu chyba się nie zdecyduję zostawiać tej sukienki, bo no ile można mieć żółtego, słuchajcie. Też ma dłuższy rękawek, ten piękny haft angielski, bardzo zresztą modny. No i cudowna jest, po prostu jest piękna. Można dać pasek, można luźno ją nosić jako taką przewiewną, bawełnianą sukieneczkę, bo jest ona zrobiona, słuchajcie, z bawełny. No i tak, przegląd, szybki przegląd, krótki vlog, szybki przegląd sukienek. Jeśli o czymś zapomniałam, to wam jeszcze wkleję tutaj za chwilę.
Tu jeszcze dla Was na szybko sukienka, w której jestem. Jest to sukienka w rozmiarze M z wiskozy, bardzo fajna, można opuścić trochę ramiona, jest mega wygodna i przewiewna. No i to zestawienie kolorów też mi się bardzo podoba.
Słuchajcie, jeszcze na sam koniec przypomnę Wam spódnicę, bo ostatnio było dużo pytań o tą kremową, satynową spódnicę z Topshopu. Ja sobie ją zostawiam na razie. Natomiast tutaj mamy bardzo podobną spódnicę, tylko trzeba mieć wysoki wzrost do niej, z beżową. I też jest ona z wiskozy. I co więcej, ma jeszcze taką modną, przezroczystą wstawkę na dole. Uważam, że naprawdę jest... Ona jest jeszcze lepsza niż tamta, dużo lepsza, natomiast no niestety tutaj wzrost i rozmiar też co najmniej M musi być, M lub L, bo ona jest, jak widzicie, wąska, ale ze skosu, dlatego ona spokojnie do L-ki się będzie rozciągać. No a jak się też rozciągnie, to będzie trochę krótsza, więc jeżeli macie trochę większy rozmiar, to ona będzie w ogóle krótsza. Natomiast jest to spódnica maxi na pewno, no i na pewno nie na wzrost poniżej 1,65 m, bo jak widzicie, ja mam ją trochę podwiniętą i jeszcze się trochę wleczę po ziemi. Pokazuję Wam tam żółtą spódnicę też taką z ostatnich zakupów, którą Wam niedawno pokazywałam, bo jeszcze nie została sprzedana, a jest naprawdę superowa. I to jest ta spódnica z bawełny, piękny kolor musztardowy, bardzo fajny materiał bawełniany, jak nowa spódniczka i w bardzo modnych też teraz trendach. Mam tu jeszcze taką spódnicę z wiskozy w takim stylu boho, też bardzo fajną, w jasno-szarym kolorze. Ta jest L-ka, także też możecie o nią pisać. I ostatnia spódniczka, to już tak na koniec zimy, wyprzedaż, spódniczka piękna, z dużym składem wełny w rozmiarze M. 60% wełny posiada, słuchajcie. 38 MK. Prześlicznym kolorze takim rudo-pomarańczowym. Super materiał, zobaczcie jaki super stan. Na sylwetce wygląda rewelacyjnie i spódniczki maxi, jak wiecie, są teraz bardzo modne, więc to jest ideał na jesień i zimę. No co prawda jesień i zima się kończy, ale dlatego też spódniczka jest też na wyprzedaży, także zapraszam Was. Chciałam Wam przypomnieć te sukienki, bo szkoda, żeby wisiały. Niedługo pewnie znajdą się może już w saloniku otwartym i będzie można jak mierzyć, oglądać, ale tymczasem możecie pytać oczywiście o wymiary, o ceny i tak dalej. Piszcie do mnie jak najbardziej. Zajrzyjcie też na Vintage Silk Design Wool. Będę też wrzucać shortsa z tymi sukienkami niedługo, także zobaczymy się już niebawem w kolejnym filmie w haulu z pięknymi zakupami. Także do zobaczenia, kochani. Buziaki serdeczne, pozdrowienia. Pozdrawiam.